Choć ekipa Lukasa Podolskiego zakontraktowała już trzech zawodników na nadchodzące okno transferowe, to Górnik nie powiedział jeszcze ostatniego słowa na rynku transferowym. Jak informuje turecki serwis Urfa Degisim, czternastokrotny mistrz kraju jest w grze o podpis Nigeryjczyka Uchenny Ogundu. Zainteresowanie tym graczem deklaruje jednak kolejka innych drużyn. Nowymi piłkarzami trójkolorowych pierwszego lipca staną się Gabriel Barbosa, Theodoros Tsirigotis oraz Wiktor Nowak. Na pewno na tym w Zabrzu nie poprzestaną, bo zdaniem tureckich mediów na celowniku Górnika znalazł się utalentowany Nigeryjczyk. W tym przypadku mamy do czynienia z dziewiętnastolatkiem, który najlepiej czuje się jako napastnik, ale w razie potrzeby może grać też w roli skrzydłowego. Ogundu obecnie występuje w Sanliurfasporze, lecz jego umowa wygasa trzydziestego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Do tej pory nie została przedłużona i zainteresowanie tym graczem przejawia wiele drużyn. Poza czternastokrotnym mistrzem Polski w swoich notesach mają go też przedstawiciele Fenerbahce, Başakşehir, Samsunsporu, Sturmu Graz oraz Hull City. Dziewiętnastolatek rozegrał w tym sezonie łącznie dziewiętnaście meczów, a w nich ma sześć bramek oraz dwie asysty. Górnika Zabrze czeka jeszcze jedno spotkanie w tym sezonie Ekstraklasy. Już w najbliższy weekend piłkarze Piotra Gierczaka zmierzą się na własnym stadionie z Koroną Kielce.